Koniec ery spalinowych samochodów? Coraz więcej elektryków i zakaz sprzedaży samochodów spalinowych w Polsce od 2035 roku. A w dzisiejszym odcinku znamy cenę nowej Cupry z silnikiem od Audi RS3. Samochodowy powerbank? Tak na wszelki wypadek. Produkcja Peugeota 405 nadal trwa. Elektryczne Alfa Romeo Quadrifoglio? Nowa Dacia zaskakuje. Kolejny nowy hipersamochód. Nowe Mini oraz nowy Ford Mondeo. Oraz wiele, wiele więcej. Reporterami dzisiejszego odcinka są... Jeżeli masz ciekawe informacje ze świata motoryzacji, napisz do mnie na Instagramie, a zostaniesz reporterem kolejnego odcinka. Jeżeli chcesz być na bieżąco z tym, co się dzieje w świecie motoryzacji, zasubskrybuj kanał. A tymczasem zapraszam do oglądania odcinka. Nasz pierwszy temat, czyli SUV od Ferrari. Mamy Lamborghini Urusa, mamy Aston Martina DBX, mamy Porsche Cayenne oraz Macana. Chyba każdy producent chce mieć w swoim portfolio jakiegoś SUV-a. A dlaczego? Po prostu SUV-y się sprzedają. Chyba jedynym producentem sportowych samochodów, który zadeklarował się, że nie będzie miał SUV-a w swojej ofercie, jest McLaren. Zobaczymy, jak długo. Ale wracając do Ferrari, ostatnio zostało zauważone w kamuflażu na niemieckich drogach. Do premiery tego modelu w 2022 roku coraz bliżej. Co do tej pory o nim wiemy? Tak naprawdę niewiele. Plotki wskazują, że może się tam pojawić wolnossące V12. Byłby to ewenement na rynku SUV-ów i z pewnością chciałbym zobaczyć takie auto. Przewidywana moc około 800 koni, przyspieszenie do setki 3 sekundy. No ale zobaczymy, co samo Ferrari zaprezentuje nam w przyszłym roku. Moim zdaniem doczekamy się również wersji hybrydowej, tak jak Ferrari SF90. A jeżeli lubisz SUV-y, to Ferrari już zapowiedziało kolejne modele na rok 2024 i 2026. Znamy już cenę nowej Cupry Formentor z silnikiem od Audi RS3. To, czy pięciocylindrowa 2,5-litrowa jednostka trafi do Cupry Formentor, było dyskutowane chyba na wszystkich motoryzacyjnych forach. Jakiś czas temu Cupra ogłosiła, że wypuści limitowaną edycję właśnie z tym silnikiem, a właśnie teraz trafił on do konfiguratorów i już znamy jego cenę. Ten model zapewne będzie świetnie jeździł, 390 koni, 4,2 sekundy do setki. Jest to bezpośredni konkurent Audi RSQ3. Co ciekawe, pomimo tego, że wywodzą się z tej samej rodziny i mają ten sam silnik, to Cupra w wersji podstawowej jest droższa, bo kosztuje aż 312 tysięcy złotych. Audi RSQ3 rozpoczyna się od 289 tysięcy, natomiast Cupra Formentor w tej podstawowej, bazowej wersji Jest lepiej wyposażona. Moim zdaniem Cupra Formentor jest zdecydowanie ładniejsza, dodatkowo jest limitowana. Co prawda do 7000 sztuk, więc raczej nie będzie ekskluzywnym modelem, natomiast nie mogę się doczekać, aby zobaczyć ją na drodze. Zapewne koszmarem każdego właściciela samochodu elektrycznego jest rozładowanie się jego baterii kilka kilometrów przed jakąś stacją ładowania. Na pomoc przychodzi nam przenośny powerbank. Taki powerbank, który wygląda jak walizeczka i ma kółeczka i waży ponad 20 kg i w takiej awaryjnej sytuacji będzie mógł doładować nasz samochód. Dokładna cena nie jest jeszcze znana, będzie on kosztował mniej więcej tyle samo co taka przydomowa ładowarka. Według producenta będzie mógł naładować nasz samochód na 50 km, natomiast wyliczenia wskazują, że to będzie raczej 20 km. Jeszcze zależy, jakim samochodem jeździmy. Taka ładowarka może być z pewnością przydatna w nowych SUV-ach, które zapowiedział Hyundai oraz Kia, czyli Hyundai Ioniq 7 oraz Kia EV9. Są to naprawdę ogromne SUV-y, więc taka 20-kilogramowa walizeczka ani nie zajmie za dużo miejsca, ani nie dołoży się do masy samochodu. A jak już męczymy temat elektrycznych SUV-ów, to pojawił się również nowy, elektryczny, zbudowany całkowicie od podstaw model Toyoty o dość ciekawej nazwie BZ4X. O ile z zewnątrz nie wygląda aż tak ciekawie, jest to pierwszy elektryczny, zbudowany od podstaw model Toyoty. No i ma ciekawą kierownicę. A jak już jesteśmy przy nowych samochodach, to może przejdźmy do starych samochodów. W sumie do starych samochodów, które nadal są produkowane. Chyba każdy zna Peugeota 405. Czy zdawaliście sobie sprawę, że możecie kupić całkiem nowiutki, prosto z salonu, zafoliowany egzemplarz? Co prawda samochód przeszedł kilka liftingów, ale nadal bardzo mocno przypomina swój pierwowzór. A chciałbym przypomnieć, że Peugeot 405 został zaprezentowany w 1987 roku. Minęło już ponad 30 lat. W 2020 roku zostało sprzedane prawie 80 tysięcy sztuk tego modelu, więc tylko czekać, aż wróci do nas, do Polski. A teraz przeskoczymy z nowego, starego Peugeota 405 do Astona Martina DBX. Firma tunerska Mansory, chyba każdy ją zna, zaprezentowała nowy pakiet. I o ile potrafią nas zaskakiwać dość dziwnym designem i czasami brzydkimi wersjami samochodów, tym razem naprawdę się postarali i ta wersja jest naprawdę fajna, zresztą zobaczcie sami.
Super samochodów ostatnio więcej niż grzybów po deszczu. Do takich producentów dołączyła firma Apollo, która zaprezentowała nam nowe modele. Jeden z nich jest hipersamochodem, a drugi jest szybkim coupé. Samochody zostały zaprezentowane na targach w Chinach. Na rynku hiper i super samochodów robi się dość ciasno. Ja chyba najbardziej kibicuję firmie Rimac, która pokazała, że potrafi zrobić diabelnie szybką bestię. A jako że w tym segmencie powodzi się tak dobrze, no i Polska będzie miała niedługo swój pierwszy elektryczny samochód, to może i my do tego segmentu uderzymy i za jakiś czas poznamy nowy model Izery, który będzie hipersamochodem. Mam wrażenie, że dzisiaj mówimy bardzo dużo o samochodach elektrycznych i czy tego chcemy, czy nie, to jest właśnie kierunek, który obierają producenci. Dodatkowo wiele krajów i wielu producentów podpisało ostatnio taką deklarację, między innymi również Polska. W 2035 roku zostanie zakazana sprzedaż samochodów z silnikami spalinowymi. I o ile paliwo syntetyczne nie zapuka dość szybko do naszych drzwi, to będziemy wszyscy zmuszeni do jeżdżenia elektrykami. A jeżeli marzycie o spalinówce, to chyba czas najwyższy ją zakupić, bo era silników spalinowych może zakończyć się nawet szybciej. Chociażby taka Alfa Romeo zadeklarowała, że do 2027 roku wszystkie ich samochody będą elektryczne. Jest to kolejny producent z tak mocną deklaracją, a 2027 rok jest już dość blisko nas. Pierwszy, w pełni elektryczny, zbudowany od podstaw model Alfy Romeo ma się pojawić w 2024 roku i możliwe, że doczeka się wersji Quadrifoglio. A może powinniśmy powiedzieć Elektrofolio? Bo wydaje mi się, że fani koniczynki nie pozostawią na producencie suchej nitki. Ale pozostając przy Alfie Romeo, jeżeli chcecie kupić jedną z ostatnich z silnikiem spalinowych, to Manhart przygotował dla Was pakiet. Pakiet, który sprawi, że Wasza Alfa Romeo stanie się jeszcze bardziej wyjątkowa. I o ile jeżeli chodzi o pakiet zewnętrzny, tak średnio mi podpasował. Uważam, że Alfa Romeo najlepiej wygląda w swoim naturalnym, czerwonym kolorze, bez jakichś zbędnych dodatków. O tyle zmiany dotknęły również silnika i Alfa Romeo ma w tej chwili 644 konie. Przypominam, że Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio jest napędzana tylko i wyłącznie na tylną oś. Już nawet w wersji podstawowej chce nas zabić. Nie wiem, czy to te światła, czy coś innego, ale nowa Dacia Jogger <laughs> wygląda naprawdę fajnie. Myślę, że ten nowy model Dacii wypadnie jeszcze lepiej, jeżeli zestawimy go cenowo z konkurencją. I można Dacię hejtować i się z niej śmiać, ale ma ona swoich odbiorców i sprzedaje się naprawdę nieźle. Na koniec mamy jeszcze dwa nowe modele samochodów. Pierwszy z nich to Mini. Patrząc na pierwsze zdjęcia w kamuflażu, jakoś dużych zmian tutaj nie widzę.
Natomiast to, co się zmieni, będziemy mieli również Mini w wersji elektrycznej, ale na szczęście silniki spalinowe również pozostaną w ofercie. Kolejny nowy model są to zdjęcia, które wyciekły i może niekoniecznie producent tego oczekiwał. Jest to nowy model Forda Mondeo o dość odważnej stylistyce. No mnie się to w ogóle nie podoba, chyba że zajrzymy do środka. To już mi się podoba. Chociaż patrząc na to wnętrze, domyślam się, że Mondeo również będzie elektryczne. Pytanie, czy pozostaną wersje spalinowe. Jak widać po tym, co prezentują producenci i po tych wszystkich deklaracjach, samochody elektryczne zaczynają nas zalewać. Za jakieś 2 lata pewnie połowa dostępnych modeli w sprzedaży będzie już elektryczna. Czekacie na taką przyszłość? A może jesteście fanami silników spalinowych? Ja cały czas mam nadzieję, że paliwo syntetyczne przyjdzie do nas szybciej niż myślimy. W takim wypadku moglibyśmy wykorzystać najlepsze cechy zarówno silników spalinowych, jak i elektrycznych, a producenci mogliby w swojej ofercie zostawić silniki spalinowe, takie fajne silniki, chociażby takie, jakie mamy w Mustangu. Jeżeli obejrzałeś odcinek do końca, pozostaw komentarz. Elektryki lub spalinowy, w zależności od tego, co wolisz. Daj również znać, czy podobały Ci się dzisiejsze newsy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.